Dracula, Panoramix i Marszałek w kosmosie. Czyli kronika zaginionych bohaterów galaktyki i ich nielegalnej herbaty z ambrozją. Rozdział pierwszy. Spotkanie przy pełni księżyca i pół litra eliksiru. Była noc. Księżyc świeci jak żarówka L E D-owa, a nietoperze miały zmianę nocną. Na szczycie transylwańskiego zamku siedział Dracula, popijając krew o smaku malinowym, bo na A O był uczulony. Nagle usłyszał trzask, to Panoramix, druid z Galii, wylądował w jego ogrodzie, na miotłę, którą pożyczył bez pozwolenia od wiedźmy sąsiedztwa. Zacny hrabio. Rzekł, przynoszę ci eliksir, po którym nie będziesz musiał pić krwi, wystarczy kompot. Dracula oblizał kły. A zawiera czosnek? Nie, tylko spirytus i trochę chlorofilu. Rozdział drugi. Herkules i marszałek schodzą na ziemię. Tymczasem w zupełnie innym wymiarze, Herkules właśnie kończył siedemset czterdzieści dwa, próbę siłową, przeciąganie planety Setene przez pierścienie. Ziewnął i rzekł, potrzebuję nowego wyzwania. Może coś z polityką? Na co z chmur zstąpił Józef Piłsudski, w mundurze, z wąsem tak potężnym, że miał własny cień. Synu Zeusa, ja ci dam wyzwanie. Chodź, pomożesz mi zreformować wszechświat. Za dużo tu chaosu, a za mało dyscypliny. Herkules kiwnął głową. Brzmi jak dwunasta praca, tylko więcej papierkowej roboty. Rozdział trzeci. Merlin, czyli mag o Wi-Fi z kosmosu. Na granicy światów, gdzie kończy się magia, a zaczyna abonament satelitarny, stał Merlin. Od wieków próbował połączyć się z kosmosem przez magiczny modem. Wreszcie sygnał złapał i wtedy zjawił się obcy spoza Plutona, przedstawiający się jako Ksrgblorp, dyplomata i miłośnik kiszonek. Merlin uśmiechnął się. Witaj, międzygwiezdny bracie. Wiesz coś o alchemii? Nie, ale mam laser, który robi z kamieni popcorn. Rozdział czwarty. Sojusz dziwnych bohaterów. Wszystkich tych cudaków los połączył w jednym miejscu, w karczmie pod kosmicznym kociołkiem, gdzie Panoramix serwował eliksiry Happy Hour, a Dracula dorabiał jako B J Nocny, pseudonim artystyczny, B J Vampix. Piłsudski siedział przy stole, stukając szablą w blat. Panowie, do rzeczy. Świat potrzebuje porządku. Magia, potwory, obcy, wszystko to trzeba zorganizować. Zakładam Republikę Galaktyczno-Transylwańską. Herkules wzniósł kufel za wolność międzyplanetarną. Merlin poprawił brodę i za darmowe Wi-Fi w zaświatach. Obcy spoza Plutona dodał i za kiszoną galaktykę.
Rozdział piąty. Bitwa o czosnek i o rozum. Niestety, w całym tym chaosie ktoś przypadkiem wrzucił czosnek do eliksiru Panoramixa. Dracula dostał alergii, Merlin kichnął tak mocno, że stworzył nową mgławicę, a Herkules wyrzucił stół w stratosferę. Piłsudski stanął na środku i wrzasnął: spokój. Panowie, my tu tworzymy historię, nie sałatkę. Obcy spoza Plutona wyjął swój laser i napisał nim na suficie: pokój i dyscyplina, Piłsudski dwa kropka zero. Rozdział szósty. Epilog na granicy światów. Po tych wydarzeniach każdy poszedł w swoją stronę. Dracula otworzył spa dla wampirów, krwioterapia i odmładzanie dwadzieścia cztery H. Panoramix wrócił do Galii, gdzie założył franczyzę eliksiru energetycznego Red Magic. Herkules został trenerem personalnym bogów, podnieś piorun. Jeszcze raz. Piłsudski objął funkcję marszałka kosmosu i wprowadził obowiązkowe defilady w pasie asteroid. Merlin wydał podręcznik Czary dla początkujących i zaawansowanych kosmitów. Ksrgblorp spoza Plutona wrócił na swoją planetę, by opowiadać legendy o dziwnych ziemianach, którzy zamiast najechać galaktykę, upili się kompotem. Legenda głosi, kiedy noc jest spokojna, a w niebie widać Plutona, tego zdegradowanego, można usłyszeć ciche echo, za wolność wszechświata i herbatę bez czosnku.